Czy ktoś by chciał jeszcze zabrać głos? Może w dyskusji wywołam pana
Ja może?
tak, Sławomira Marszałka, doktora habilitowanego.
Myślę, że na podsumowując Państwa wszystkie wystąpienia, można powiedzieć jedno. Jesteśmy skazani na współpracę. Na absolutną współpracę, ponieważ nikt z nas nie ma takich kompetencji, aby zrozumieć, bezpiecznie poruszać się u pacjenta covidowego, postcovidowego. I tak jak tutaj w poszczególnych Państwa prezentacjach było widać bardzo dużą szczegółowość, to ciśnie się jeden wniosek. Musimy działać wspólnie. Osteopaci, fizjoterapeuci, ale to, o czym pan profesor Śliwiński mówił, nie może zabraknąć, może na pewno głównego członka zespołu terapeutycznego, czyli lekarza. Ale teraz zadajemy sobie pytanie, jakiego lekarza? Tutaj poruszyliśmy tak naprawdę różne specjalizacje, pulmonologa, internistę, na pewno wirusolog, na pewno neurolog, ale z, e, proszę zobaczyć, mówili Państwo o słuchu, o zawrotach głowy, więc foniatra, laryngolog, kardiolog, a z zespołu rehabilitacyjnego, bo myślę, że o takim zespole musimy mówić, że osteopata, fizjoterapeuta, ale mówiliśmy o zaburzeniach połykania, a więc nawet logopeda może byłby istotny. I teraz łączenie tych wszystkich kompetencji da nam bezpieczeństwo i skuteczność. Tylko znowu pytam się pana profesora Śliwińskiego, skąd finanse, skąd pieniądze? Czy poruszamy się w sektorze prywatnym, czy się poruszamy w sektorze finansowanym przez N F Z? Tutaj mamy na pewno problem. Więc może jakieś wnioski, może jakieś rekomendacje z naszego spotkania i jak to ugryźć. Otwieram dyskusję chyba.